Music got the best in me ever since I was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do? Music creeps into my dreams, wakes me into sweaty sheets, abandons me when nights died out. What can I do? What can I do?
Tyle roboty zrobione. Mamy na razie dwa panele, jeden z beczkami, drugi bez. Wszystko ładnie wyszlifowane na kółeczkach. Jedziemy to teraz wytestować, zawieźć na plażę.
I better use my legs and run before it is too late to flee. I feel there is no other way. It's what I can do, what I can do. Babe, I want to be with you, but you know there's music too.
Teraz ten jeden tu zostaje, a my wracamy na działkę.
Stop this cat fight, stop this cat fight.
Pomost jest już gotowy. Zobaczcie, to jest ostatni segment. Tak to tutaj wygląda. Mamy też tabliczkę zakaz skakania do wody z pomostu. Pomost w końcu zrobiony. Jest on dosyć długi. Prawie że po same trzciny. Brakuje mu tak z dwóch, trzech metrów, coś takiego. A teraz przyszliśmy sobie tutaj na chillu, na spławik i no, oraz na gruncik i wytestujemy nasze nowe dzieło. Zobaczymy, jak się sprawuje. Chociaż w sumie jak może się sprawować pomost. No nieważne, zobaczymy. O proszę, tak. Kiedyś była taka sytuacja, że z poprzedniego pomostu, który był tak gdzieś potąd. O. A jakieś dwa trzy metry był krótszy niż ten. Skoczył ktoś na główkę do wody tutaj, a tu jest metr wody. Dlatego od razu zrobiliśmy tutaj tabliczkę, że zakaz skakania dla bezpieczeństwa ludu, bo tu też, też jest tak metr dziesięć wody około. No ale co? Zajmujemy się teraz łowieniem. Są pierwsze ryby. Patrz ta. Jazgarz i kiełbik. Pierwsze ryby z nowego pomostu. Uuu! A! Tak się nie cieszyłem nigdy z takiej rybki, patrzcie, o. Dobra, wypuszczaj tego swojego, a potem trzymaj kamerę, bo ja muszę swojego odczepić. Poleciał, jak sardyna. Dobra. Patrzcie, ale jaki ten jazgarz jest ładny. Co nie? No zobacz, zobacz. Patrz na niego. Taki żółty okoń. To nie, niedoceniana. <laughs> Zwiał. <laughs> Tak? <laughs> No tak.
O ty kurde.
Dobra. <clears throat> Idziemy po kolejne sztuki. Tak. Antek ma rybę. Po czym... A, ja też mam rybę! Nie! Nie spadaj przez dziury w pomoście. O. Kolejny dublecik, kotlecik, tak. Ja już wypuszczam swojego bydlęcia. Leci do wody. Trochę pomost hałasuje niestety.
Ja muszę swojego wyczepić.
Ale to są plusy pomostów z beczek zrobionych. Wyczepiaj go.
Już, już.
O, o, o. A, poleciał. Yeah! Dobrze tu bierze, kurczę blade. Taką mielonę się zawaliło. To od razu, bo jeszcze nie widzieliście tej zanęty, ale mamy zanętę zrobioną z tutaj takich spodów od pizzy tak zwanych. O, spod od pizzy. Jak widać, trochę mają zielonych plamek, czyli są spleśniałe. Do tego dowaliłem tutaj kisiel przeterminowany z datą ważności do dwa tysiące siedemnastego roku. Do tego tak samo przeterminowany budyń. Jeden truskawkowy, drugi wiśniowy.
I wygląda jak mięso mielone.
E, <laughs> wygląda dzięki temu jak mięso mielone. Do tego e, gdzieś, nie wiem, tyle cukru. Potem w słoiku cukru.
I to ze sobą wymieszane. A, i cukier waniliowy, też przeterminowany oczywiście. I tak to dzięki temu wygląda. Idealna lepkość, po prostu lepi się jak prawdziwe ciacho. O. I wygląda jak mięso mielone. I zanęciliśmy tym. I ryby tu siedzą i biorą.
Mam już po dwie ryby.
I mamy już po dwie ryby aż. Jezu, jakie dawno ryby nie widziałem, co nie? Też pewnie.
No, bez kitu.
No, widzicie, jak się to sprawdza. Idziemy po następne bydlaki. Ale mi jedzie, ale mi jedzie. Wędka mi wpadła do wody! A! O kurde, Antek, mam leszcza. Tak, i to jaki? A nie, to jest okoń. Jaki ładny. O choroba. Weź pomóż mi. Jak się węda gnie. Weź mi go podbierz, on ma z dwie dychy. Dawaj go, dawaj, dawaj.
O kurde, czekaj, czekaj.
Jakim pojechał z tym wszystkim. Wędkę mi wciągał. Uff. Weź mnie, nagraj z nim. O chorobcia. Pokaż. Trzymaj ten aparat.
Na bambusa.
Na bambusa. Patrzcie, jaki garbus. Na wędkę z bambusa. Chorowcia. Taki ładniutki.
O, ale to ładnie wygląda w tym tle z tyłu, ja cię kręcę.
No, zrób mi tak z nim zdjęcie.
Dobra.
Weź na M-kę i poustawiaj tam to wszystko.
Czekaj, pokaż go tu jeszcze.
Chyba z dwadzieścia pięć ma, co nie? Taki garbus, no myślę, że z dwadzieścia pięć. Przy takiej pięknej scenerii ląduje do wody i to z nowego pomostu. Zasuwaj. Poszedł. Uh! Kiedyś tutaj brały naprawdę wielkie ryby. Przychodziło się i nie było dnia, kiedy nie wyciągnęło się leszcza takiego z czterdzieści centymetrów. Pamiętam, jak kiedyś tu był Antek, to przyszliśmy tutaj na grunt dosłownie co rzut to leszcz, już nawet ich nie liczyliśmy i złapaliśmy ich chyba z pięćdziesiąt. I nawet sandacz wziął na kukurydzę. Ale to wszystko siadło, te wszystkie ryby przestały tutaj brać, kiedy zniknął stąd pomost, właśnie z tego miejsca. Tutaj kiedyś był pomost, tak, z naprawdę, naprawdę pierwszych filmów na kanale można go jeszcze widzieć, ale się rozleciał po jakimś czasie i od tamtego czasu przestały brać na tym jeziorze nam duże ryby. A teraz jestem właśnie bardzo zadowolony, bo to jest moim zdaniem najlepsza miejscówka na tym jeziorze. I jest tu w końcu pomost, więc może w końcu zaczną tutaj brać te ryby. Może w końcu coś się tu zacznie i nie wiem, zobaczymy. Przynajmniej takie mamy nadzieję. Nie zwalajmy wszystkiego na tych kłusowników, co nie? Liczy się też miejscówka. Ale zobaczymy. Trochę się tu pochodzi, to się zobaczy. Patrzcie, co jest na koniec, jaka ryba. Weź go tak, żeby było go widać. Wiecie, co to jest? To jest sandacz, kurde. Sandacz i on wziął nam na rosówę. Antkowi wziął. Taki sandaczyk z dwadzieścia pięć. Leci do wody. O, widać go teraz lepiej.
Papa sandaczyku.
No, niespodziewany przyłów. Na plażyczce z wieczora. Poszedł. Uh! Zadowolony łowca. <laughs>
No, kurczę blade.
Na bezrybiu i ryb dobry.
Bardzo dobrze.
Dobrze.
Taki zakończenie majóweczki. O, jeszcze nie takie zakończenie, ale jak na zakończenie dnia, właśnie.
Zakończenie dnia. Dobra, kończymy na dzisiaj, ponieważ już jak widać nic nie widać. Na pewno jeszcze nie raz będziemy na tym pomoście, na pewno jeszcze raz nie raz go zobaczycie na filmie. Dzięki za oglądanie. A my, nawet pada już pierwsza ładna ryba z niego. Jestem zadowolony bardzo, jeszcze na wędkę z bambusa, bacika własnej roboty. Wciągnął go do wody, no ale cóż. Dobra. Bez przedłużania, dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, jak wam się podobało. No i co? Pozdrawiamy i siema.
Nieźle poszło.